Leopard 2 A4. Jakie leopardy możemy przekazać? Taki króciutki materiał. I tak, posiadamy obecnie 142 czołgi Leopard 2 A4, ale około 50 egzemplarzy zostało przez nas zmodernizowane do standardu PL i PL M1. Leopardy 2 A4 są to czołgi, które były produkowane od 1985 do 1992 roku i później do tego standardu, do standardu A4, postanowiono doprowadzić wcześniejsze wersje. My mamy około, jeśli przyjmiemy około 50 sztuk zmodernizowanych, mamy około 90 sztuk tej podstawowej wersji A4, niepoddanej modernizacji. Do końca nie wiemy, w jakim są stanie, w jakiej są kondycji. Tutaj niestety ta modernizacja była głównie przyspieszona tym, modernizacja do standardu PL i PL M1 była przyspieszona tym, że rozpoczęły się pewne problemy z częśćmi. Z częśćmi do wariantu A4. O ile do wariantu A5 problemów nie ma na razie, to do standardu A4 te problemy zaczęły się pojawiać. I tak jak powiedziałem, mamy 90 sztuk, około 90 sztuk A4 i około 50 sztuk wersji A4, a raczej wersji Leopard 2PL i Leopard 2PL M1, ale zmodernizowanych na podstawie wersji A4. Do tego oczywiście 105 A5, ale o nich jak na razie nie było mowy. Może dwa słowa o samych Leopardach 2A4. Zacznijmy od tego, co jest w nich najsłabsze. A najsłabsze jest opancerzenie. I to jest największy problem A4. Nie jest to opancerzenie bardzo złe, ale jednak wersja A5 to już duży przeskok. Taki sam duży przeskok, jaki był pomiędzy wersją A4, kiedy została wprowadzona, a tymi wcześniejszymi wersjami. Oczywiście jest to coś, co odstaje od współczesnych standardów, jednak nie jest to coś bardzo, bardzo złego. Jednak kiedy porównamy A4 na przykład z Abramsem, porównamy nawet z A5 czy A6 wersjami Leopardów dwójek, to jednak to opancerzenie odstaje. Jeśli chodzi o SKO i przyrządy obserwacyjne, to nadal są tu duże możliwości. Nadal Leopard 2A4 posiada dosyć duże możliwości, jeśli chodzi o możliwości obserwacji to, co się dzieje wokół niego oraz możliwości zwalczania celów, ponieważ to SKO nadal potrafi zrobić robotę. Może dwa słowa o wielkości. Długość Leoparda 2A4 to 9 metrów 67 cm. Oczywiście już tutaj wliczamy tą lufę. I jest to taka sama długość jak w wersji A5. Dopiero Leopardy 2A6 miały tą wydłużoną lufę, no i wtedy ten rozmiar to prawie 11 metrów. Szerokość A4 to 3 metry 70 cm, czyli 6 cm mniej niż wersja A5. Wysokość A4 to 2 metry 79 cm. Tutaj A5, których jak wspomniałem mamy 105, to już 3 metry 3 cm.
A4 waży, można powiedzieć, 52 tony, ale taka masa bojowa to już ponad 55 ton. Więc są to czołgi ciężkie, cięższe niż konstrukcje radzieckie czy też rosyjskie i tutaj ta różnica w masie to jest około 10 ton, niekiedy mniej. Natomiast wersja A5 już w wersji, można powiedzieć, bojowej, ta masa bojowa to prawie 60 ton. I tutaj te prawie 5 ton różnicy to właśnie głównie opancerzenie. Opancerzenie, które jest jednak w A5 lepsze. A4 posiadają tak samo jak A5 120 mm armatę o długości 44 kalibrów. 44 kalibry, długość to po prostu mnożymy 44 razy kaliber armaty, 44 razy 120 mm. Do tego dochodzą 2 KM MG3. Silnik to 1500 konna legenda, czyli MTU MB 873 KA 501. To jest naprawdę doskonały silnik. Silnik, który no, tutaj można go porównywać z innymi silnikami, ale jednak silnik będący nadal jednym z najlepszych rozwiązań na świecie, jeśli nie najlepszym. Oczywiście późniejsze wersje również posiadały ten silnik. Pozwala on na rozpędzenie się A4 do 72 km na godzinę. Prędkość do tyłu to 31 km na godzinę. Dla tych, którzy nie słyszeli, nie oglądali moich wcześniejszych materiałów, gdzie już poruszałem ten temat, ta prędkość cofania, tak to nazwijmy, która w przypadku Leopardów ogólnie konstrukcji zachodnich jest duża, wynosząca 30-40 km, to nie coś, co jest powodem do wstydu, tylko pozwala na gigantyczną mobilność. Porównajmy na przykład do T-72 i pochodnych, które mogą cofać z prędkością kilku kilometrów na godzinę. Naprawdę cofający T-72 to tak jakby człowiek szedł i to nie za szybko. No a kiedy chcemy zmienić stanowisko, kiedy chcemy się wycofać, kiedy jesteśmy pod ostrzałem, kiedy chcemy się za czymś skryć, no to 4 km na godzinę na wstecznym biegu, a 30 kilka kilometrów na wstecznym biegu to już nie jest różnica w, można powiedzieć, w zauważalności tej prędkości, tylko już jest to różnica w być albo nie być. Więc silnik, te możliwości, mobilność jest czymś na wysokim poziomie, odbiegającym od tego poziomu, jaki na przykład posiadają czy to T-72, nasze PT-91 i inne, o wiele nowocześniejsze konstrukcje, na przykład rosyjskie. Jednak jeszcze raz, A4 odstaje od tych nowocześniejszych konstrukcji. No jest to jednak czołg mający troszkę lat za sobą. Pamiętajmy, że to nie odstaje Leopard 2, tylko jego wersja A4, ponieważ później mieliśmy dużą modernizację w A5, jeśli chodzi o opancerzenie. Od A6 już wchodzi dłuższa lufa armaty, lepsze wyposażenie elektroniczne, później mamy A7, A7+, więc Leopard to wiele wersji.
A że A4 to coś, co zostało wyprodukowane ponad 30 lat temu, no niestety to też robi różnicę. Jednak A4 to nadal bardzo sprawne maszyny, potrafiące zagrozić każdemu radzieckiemu, rosyjskiemu czołgowi. Zwłaszcza że tu jest duża przewaga, jeśli chodzi o amunicję, ponieważ Leopardy miał być materiał porównujący Abramsa z T-14, ale okazało się, że o T-14 jest więcej legend niż jakichkolwiek informacji. No ale wróćmy do Leoparda 2 A4. Tutaj to AMO potrafi być o wiele lepsze, skuteczniejsze niż to, co na przykład produkują na wschodzie. O wiele, wiele skuteczniejsze, co również przekłada się na możliwości tego czołgu. Tutaj jednak to opancerzenie. To opancerzenie jest największą wadą tego pojazdu. Może da się coś dorzucić, może da się jakąś erę, cokolwiek na niego zarzucić, no ale zobaczymy. Ok, ale my mamy przekazać kompanię Leopardów 2A4. Ile to kompania? Od 10 do 14 czołgów. Nasza kompania to 14 czołgów, ukraińska 10-11 sztuk. Tutaj wychodzą różnice w budowie jednostek, ale o tym porozmawiamy kiedyś. Na kanale Wolski o wojnie w którymś z materiałów, jeśli będę miał czas, to go znajdę i podrzucę tam, było to wytłumaczenie. Pan Wolski wytłumaczył, jak te różnice się przedstawiają. Ale te 10-14 sztuk oczywiście nie zrobią żadnej różnicy. Będą wsparciem, ale tutaj myślę, że chodzi o coś innego. Po pierwsze, zachęta dla innych państw, żeby jednak te swoje leopardy, no w starej już wersji A4 zaczęły przekazywać. W wersji, która już można powiedzieć będzie się kończyć, ponieważ bez modernizacji, bez dostępu do części, no te czołgi będą niesprawne. I moim zdaniem uzbiera się kilkadziesiąt egzemplarzy. Miejmy nadzieję, że więcej, tylko że tu chodzi o coś innego. Myślę, że te leopardy obecnie, które przekażemy, one raczej nie będą w początkowym etapie przez te kilka pierwszych miesięcy trafiały na front. One będą służyły do czegoś innego, do treningu, do wyszkolenia załóg, do pokazania im, jak na tym sprzęcie się szkolić. A kto może wyszkolić lepiej czołgistów ukraińskich czy jakichkolwiek innych, jak na przykład ludzie, którzy w swojej karierze przesiadali się z T-55 na T-72, później na PT-91, na Leopardy A4, A5, a teraz przesiadają się na Abramsy. Czyli ludzie, którzy szkolą w Wojsku Polskim. Nasi czołgiści, nasi instruktorzy, no to ewenement na skalę światową.
Ile konstrukcji <laughs> musieli ogarnąć, ile konstrukcji musieli przerobić, nauczyć się na nich szkolenia. Więc myślę, że to właśnie nasi instruktorzy bardzo szybko, o wiele szybciej niż ktokolwiek inny, będzie w stanie nauczyć innych czołgistów przesiadki na przykład z T-72 na Leoparda. Więc myślę, że to będzie tylko początek. Początek, który będzie służył do szkolenia, do zapoznawania załóg. Niestety tych Leopardów i A4, i A5, no można powiedzieć, takich dostępnych nie ma aż tak dużo. Chyba że naprawdę wyczyści się magazyny, chyba że naprawdę ktoś nam przyśle w zamian inne rzeczy, ponieważ jeśli do tego nie dojdzie, to jedynym państwem, które ma duże zapasy czołgów nowoczesnych, jest państwo, które wyprodukowało i nadal produkuje Abramsy. I ma ich naprawdę dużo. Ale to zupełnie inny temat, nie na dzisiaj. Na dzisiaj dziękuję. 90 sztuk A4, około 50 Leopardów 2PL, 105 A5. Nie wiem, w jakim są stanie. Zobaczymy, jak się to, można powiedzieć, rozwiąże. Zapraszam do zasubskrybowania, do naciśnięcia dzwoneczka, opublikuj, poleć. Możesz mnie też wesprzeć, wsprzeć, jakkolwiek by się nie mówiło, na pewno jakiś polonista się znajdzie. Super podziękowaniem. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.